Oh shit! Dude, what the fuck?
What the
What the shit? Oh shit!
What the fuck, dude?
Shit! Shit!
To, co widzieliście na samym początku, dzieje się w U S A. Dokładnie taki tytuł jak widzicie. Klauny w U S A. I to nie jest żaden żart. To dzieje się naprawdę i to jest naprawdę poważny i realny problem. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści i dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie na temat klaunów w U S A. Na początku zlekceważyłem troszkę ten temat z tego względu, że brzmi dosyć śmiesznie. Aczkolwiek problem rodzi się i to bardzo, bardzo poważne. Pierwszy incydent odnośnie klaunów został zarejestrowany w sierpniu w Karolinie Południowej. Tam policja pierwszy raz przyjęła właśnie zgłoszenie dotyczące klauna. Później tych zgłoszeń narastało. Na obecną chwilę tych zgłoszeń jest już ponad sześćdziesiąt, w tym nawet jeden śmiertelny. I teraz pewnie zastanawiacie się, o co chodzi. No więc klauny. Nie dość, że grożą szkołom, na przykład, że zabiją wszystkich nauczycieli, że zabiją wszystkie dzieciaki, które się tam znajdują. To również znajdują się ataki fizyczne, oczywiście w tych incydentach, czy też nawet straszenie.
Apparently, Imad saw a clown.
Nigga, why are we going back, nigga? What the fuck's wrong with you?
Hold up. Hey, what the f-
Holy fuck, I'm on! I'm on!
Hey!
Hey! Fucking reverse, dumbass! What the fuck? I'm on, he's coming, reverse!
Doszło już nawet do kilku aresztowań, ale wszystkie te filmy, które będziecie widzieli w przerywnikach, powinny dać wam namiastkę tego, jak bardzo Amerykanie mogą bać się tych całych rzeczy. Bo clown na samym początku kojarzył się z czymś fajnym, z czymś, co powinno rozśmieszać, prawda? Na obecną chwilę to jest dosyć duża bolączka U S A i każdy, kto widzi na ulicy właśnie klauna, zaczyna się bać, bo tak naprawdę nie wiedzą wszyscy, jak któryś z nich może się zachować. Wysunąłem małą teorię, która być może kiedyś się sprawdzi, być może ma jakieś odzwierciedlenie co do tej sytuacji. Tak naprawdę pomyślałem sobie, ej, przecież mamy dark web, a my znamy przecież około tylko dziesięć procent internetu. No właśnie, mamy pozostałe dziewięćdziesiąt procent. A co jeśli w dark webie wymyślili sobie na przykład zabawę? Realną zabawę i realne zagrożenie dla świata, dla U S A. No, może dla świata, jeżeli ta zabawa przerodzi się gdzieś tam w dalsze etapy typu, nie wiem, inne kontynenty. Tak też może być. Ale przejdźmy do tej mojej tutaj teorii. No więc wysunąłem sobie coś takiego.
Skoro jest dark web i jest zabawa, to być może tam jest jakieś forum, które napędza tę zabawę. I mamy tam różnego rodzaju regulaminy, różnego rodzaju challenge, na przykład, nie wiem, zaatakowanie dziecka, zgwałcenie go, zabicie, albo co gorsza, jakieś inne chore rzeczy. Na pewno coś jest przyczyną, tylko tej przyczyny tak naprawdę nie wiemy. Rzecznik prasowy U S A w momencie, kiedy jeden z dziennikarzy zapytał się go, co on sądzi o tej sytuacji, no krył uśmiech. Krył uśmiech, krył to, że to jest dosyć zabawna sytuacja. Mimo że problem jest i zagrożenie realne, to i tak, no że tak powiem, podszedł do tematu lekceważąco, czego nie powinien zrobić, bo może się stać coś złego. Bo znam historię osób, które znalazłem w internecie, które rzeczywiście bały się i widziały klaunów. Dziwnie się zachowywali, byli blisko nich, chowali się w krzakach. I teraz zastanówmy się, co ich napędza, jaki jest motyw całego działania. Czy to jest zwykła zabawa, którą wymyśliło sobie jakieś tam grono osób? Bo jest nawet jeden koleś, który zarządza taką grupą klaunów i nawet mają swojego Twittera, na którym tweetują, że ej, zata- zaatakujemy waszą szkołę, ej, przejmiemy coś tam. I generalnie cała otoczka, która jest wokół klaunów, jest bardzo zastanawiająca.
He's been legit digging for like five minutes? Something like that. I don't know what he's doing. You wanna go check?
Yeah, we should check it out.
Hey! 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 What are you doing?
What the hell? What the?
Dude, I think he's coming.
Dude, dude.
Sam fakt nagonki na klauny może być problematyczny, no bo przecież znajdą się pranksterzy i jajcarze, którzy będą przebierać się za klaunów, byleby postraszyć dzieci albo dorosłych, bo wiecie, jeżeli zagrożenie jest realne w Stanach, to każdy raczej będzie bał się przechodzącego klauna, szczególnie jeżeli zauważy go na przykład z baseballem w ręku. To dziwne. Jestem ciekaw, co wy sądzicie na ten temat, bo niby problem nas nie dotyka, niby to jest Europa, a nie Stany Zjednoczone, ale no przecież w jakimś stopniu pisaliście do mnie, żebym poruszył właśnie ten temat i to w dużej mierze pis- pisaliście, więc zrobiłem research taki, który myślę jest odpowiadający, dałem wam kilka filmów i mniej więcej nakreśliłem sytuację. Dałem też teorię. Jestem ciekaw, jakie są wasze teorie. Piszcie. Korzystając z sytuacji, zauważyłem pewną jedną fajną aplikację. Nazywa się Papler. I tutaj można używać na przykład zdjęcia, które się wstawia, a ono się wyświetla w okolicy. To jakbyście chcieli, to możecie wejść na sklep i pobrać ją. Bo aplikacja jest o tyle fajna, że wszystko co dodamy jest anonimowo i wyświetla się w momencie, kiedy na przykład przytrzymamy.
A może ktoś jest z Poznania i będzie chciał sobie popla- popaplerować? Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i oczywiście jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Bo myślę, że temat taki trochę creepy. Nawet, no. Także co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Śledźcie mnie na fejsie, Instagramie i na Snapchacie. Wszystko znajdziecie w opisie. Do zobaczenia i mam nadzieję, że żaden clown was nie dopadnie.
Hey, get the nunchucks for this nigga, bruh. Oh, get him.